Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, abyście szli i owoc przynosili. Czcigodni księża jubilaci świętujący dwudziestą piątą rocznicę swoich kapłańskich święceń, drodzy współbracia w kapłaństwie towarzyszący przeżywaniu tego jubileuszu, księże proboszczu tej Bazyliki Archikatedralnej, księże rektorze, zaangażowani w tę liturgię i towarzyszący tej dzisiejszej modlitwie siostry i bracia w Chrystusie Panu. Wpisuje się dzisiejszy jubileusz w trwający jubileusz dwa tysiące dwudziesty piąty, który dał nam Pan, a w który wprowadził nas papież Franciszek. To właśnie ten jubileusz przeżywamy, zaproszeni do pielgrzymowania do źródeł nadziei, ale jak też uczył nas w sobie właściwy sposób papież Franciszek, zaprasza nas do napełnienia się tą nadzieją, a potem do podzielenia się nią z innymi. Można zatem powiedzieć, że to wybitnie apostolski program. Program, który w szczególny sposób odnosi się do nas powołanych do służby w Kościele, abyśmy byli tymi, którzy nadzieją napełniają innych. Możliwe jest to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy sami poddajemy się temu procesowi napełniania się nadzieją. Z pewnością jedną z takich, jednym z takich wydarzeń napełniających nadzieją jest dzisiaj przeżywany przez nas wspólnie wasz srebrny jubileusz. Co daje tę nadzieję w tym jubileuszu? Z pewnością to, że dane nam było przeżyć w kapłaństwie dwadzieścia pięć lat. Z pewnością to, że w ten jubileusz, czas dwudziestu pięciu lat, wpisanych zostało wiele dobra. Dobra, które odpowiadając na Boże wezwanie, stało się możliwe za sprawą waszych otwartych serc, umysłów, błogosławiących dłoni. W pierwszym rzędzie dzisiaj staję przy was w tym jubileuszu, ciesząc się tym dwudziestopięcioleciem, ale nade wszystko dziękując Panu Bogu i każdemu z was z osobna i wszystkim razem za te dobro, które stało się w Kościele, w naszej archidiecezji za waszą sprawą. Chciałbym, żebyście sami też w swoim sumieniu to dobro przywołali. Nie w postaci fałszywego procesu kanonizacyjnego, ale w postaci radosnego otwarcia się na to, co dobrego dane nam było przeżyć i uświadomienia sobie tego, że w ten właśnie sposób jeszcze bardziej stawaliśmy się Boży.
Bo człowiek z natury jest dobry, stworzony na obraz i Boże błogosławieństwo, obdarzony szczególną godnością i tym, co sprawia, że nie tylko nie sprzeciwia się temu powołaniu, ale w nim wzrasta, jest to, że sam otwarty na dobro doświadcza jego owoców i dzieli się nimi z innymi. Niech więc w tym jubileuszu, który jest radością, radosnym dziękczynieniem, będzie obecne przywołanie tego wszelkiego dobra, które się stało w was, a poprzez waszą posługę także w tym środowisku, któremu, do którego zostaliście posłani. Jednym z większych problemów współczesnego świata jest różnego rodzaju narracja, która chce udusić w człowieku radość z dobra. Czasami ta narracja jest podejmowana nieświadomie, a czasami bardzo perfidnie. Choć mówi się, że chodzi o dobro człowieka, to w rzeczywistości w tych narracjach, przekazach tej troski o dobro nie widać. Chociażby między innymi po tym, że tym rzekomym apostołom dobroci, walki o prawdę towarzyszy smutek, a nie radość z tego, że są na służbie dobra. Ale w mniejszym stopniu chcemy się zajmować tymi, którzy tak patrzą i tak myślą. Bardziej stajemy tutaj, żeby w duchu tego radosnego, jubileuszowego święta, świętowania samemu odkryć w sobie radość z dobra, które się stało. Ale robimy to nie po to, by spocząć na laurach. Jubileusz to jest nabranie sił poprzez świętowanie przywołujące wszystkiego, co wypełniło ten miniony czas, po to, aby z nowym zapałem dane nam było wkroczyć w to, co przed nami. By nie towarzyszył nam lęk, ale otwartość na to, co przygotował nam Pan. I chociaż po ludzku mamy prawo do obaw, czy podołamy, to jednak czym innym jest lęk z powodu obaw, czy podołamy, aniżeli wycofanie się z powierzonych nam zadań. Tchnie takim mądrym i bardzo owocnym podejściem do tej przyszłości czekających, czekającej każdego z nas i całą wspólnotę Kościoła, rozpoczynający się kolejny pontyfikat Leona czternastego. To właśnie ten nowo wybrany papież już od pierwszych chwil zachwyca nas swoim bardzo opanowanym, bardzo opanowaną radością, którą buduje na bardzo rzetelnych deklaracjach, w których widać jego szczególne zakorzenienie w Chrystusie i w tym, że z Niego płynie owa przeogromna moc, że to właśnie dla Niego staliśmy się apostołami i kapłanami.
Drodzy jubilaci, dzisiejszy jubileusz to świętowanie, które przywołuje udzielone wam kapłańskie święcenia sprzed dwudziestu pięciu lat. Przeżywamy w święto świętego Macieja Apostoła. Należał do grona siedemdziesięciu dwóch uczniów, towarzyszył Jezusowi od samego początku aż po wniebowstąpienie, a potem po zdradzieckiej misji Judasza został, jak słyszeliśmy w opisie wyjętym z dziejów apostolskich, wybrany na jednego z dwunastu. To szczególny sposób powołania do tego grona sprawia, że poświęcamy mu szczególną uwagę. Dlaczego tak się stało? Wiemy, co było przyczyną tego zwolnionego miejsca w gronie dwunastu, ale też i zastanawiające, ciekawe jest bardzo to, w jaki sposób dokoptowano kolejnego apostoła do grona dwunastu. Może niektórzy zwróciliby bardziej uwagę na rzucany los. Ja bardziej proponowałbym zwrócić uwagę na modlitwę, która ten los poprzedziła. To bardzo przydatne stało się, zwłaszcza w przeżywanym obecnie w Kościele czasie, gdy oczekiwaliśmy na wybór kolejnego papieża. Widzieliśmy, jak jednym towarzyszyły spekulacje, może czasami i nam one były nieobce, a innym szczera modlitwa o to, by Duch Święty zadziałał w sercach tych, którzy tego wyboru w imieniu Kościoła dokonywali. Przywołując to wydarzenie sprzed dwudziestu wieków, gdy wybierano Macieja Apostoła, i to, gdy dzisiaj na urząd papieski wybierano kolejnego następcę świętego Piotra, warto to odnieść też do nas samych, by uświadomić sobie, że swoistego rodzaju wybór dokonał się także w odniesieniu do każdego z nas. Podkreślił to Chrystus w przeczytanej dzisiaj Ewangelii, gdy powiedział: nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. W dobie bardzo mocno wciskającego się laicyzmu, także w szeregi tych, którzy są powołani do propagowania świętości i duchowego życia, bardzo łatwo zapomnieć właśnie o tym, że to Chrystus nas powołuje. Często akcentujemy pozytywną odpowiedź, którą daliśmy, i dobrze, ale wa- ważne by była, był, był zdrowy balans pomiędzy tym, że powołuje nas Chrystus, a tym, że ten głos usłyszeliśmy i poszliśmy za Nim. To właśnie On gwarantuje nie tylko w chwili święceń czy podejmowanych decyzji w czasie seminaryjnej formacji, ale także na każdym etapie naszego kapłańskiego życia o tym, że to kapłaństwo jest wedle serca Jezusowego.
Tym, co dzisiaj ofiarowuje nam w tę radosną jubileuszową uroczystość Kościół poprzez zaproklamowane słowo, jest także przypomnienie o niezwykłej wartości miłości. Narzekamy, i słusznie, że współczesny świat nie uznaje prawdziwej miłości. O miłości dużo mówi, śpiewa piosenki, pisze poezję, kręci filmy, które nawet cieszą się uznaniem krytyków filmowych. Ale kiedy zestawimy ten obraz miłości propagowany przez współczesny świat z miłością, o której mówi Chrystus, który jest jej źródłem, to zauważymy, że ten świat bardzo daleko od miłości odszedł. Kiedy przychodzi nam przeżywać doświadczenia współczesnego świata za sprawą zatopienia w tym świecie poprzez wykorzystanie środków masowego przekazu, dociera do nas z jakąś niezwykłą mocą wiele niepokojów, ognisk zapalnych, wojen. One w jednej głowie muszą się pomieścić i bardzo często wielu z nas nie daje sobie z tym rady, są przytłaczające. Ale mądra refleksja i zdystansowana pozycja pozwala też to bardzo zwielokrotnione doświadczenie wydarzeń całego świata, nam ofiarowane w medialnym przekazie, wykorzystać do mądrej analizy. I ona w każdym z tych przypadków pokazuje, że niepokój, także wojna o zasięgu globalnym, zawsze jest efektem braku miłości. Dzisiaj usłyszeliśmy o tym, że jesteśmy powołani do miłości. To doświadczenie współczesnego świata, który jest logiczny, wydawałoby się, samo sobie mówi, że jest bardzo pragmatyczny, pokazuje, że nie jest tak do końca, że te deklaracje nie idą w parze sta- ze stanem faktycznym. I można byłoby dzisiaj za świętym Franciszkiem wyjść na ulice naszych miast i krzyczeć, że miłość nie jest kochana. Słyszeliśmy niedawno: błogosławiony ten, kto słów moich słucha i je zachowuje. Dlatego także w odniesieniu do nas samych ważne jest, by to, co mówimy, przekładało się na to, jak żyjemy. Słusznie zarzucają nam wtedy, gdy dochodzi do rozbratu pomiędzy życiem a deklaracjami, że jesteśmy fałszywi. Ale też chcielibyśmy, żeby świat zauważył w te, to, kiedy głosząc miłość, Żyjemy tą miłością. I właśnie ten jubileusz jest okazją do przywołania tych wszystkich chwil w naszym kapłańskim życiu, w którym miłość nie tylko była obecna w naszych ustach, ale szczerze swoimi kapłańskimi sercami kochaliśmy naszych współbraci, Kościół, któremu służymy, ludzi, do których zostaliśmy posłani. Przeżywamy rok jubileuszu. Jak już zostało to powiedziane, jubileuszu, przez który kroczymy jako pielgrzymi nadziei, przez który mamy przeżywać, krocząc, będąc pielgrzymami nadziei. Chcemy to uświadomić sobie, by w ten jubileusz jeszcze bardziej wpisać wdzięczność za nadzieję, która została nam dana, z którą na przykład odpowiadaliśmy pozytywnie na Boże wezwanie do kapłańskiej służby. Szliśmy przecież z nadzieją, że to ma sens, że to jest warte. Nie towarzyszyło nam męczeństwo, przekonanie, że jesteśmy ponad albo poniżej przeciętną, ale świadomość tego, że to wzywa nas Chrystus i w Jego rękach możemy zdziałać wiele, nawet gdyby po ludzku było to niewyobrażalne. W tym kontekście warto przywołać często powtarzane przy okazji święceń powiedzenie: Chrystus nie tyle powołuje zdolnych, ile uzdalnia powołanych. I dokonuje się to przez całe nasze kapłańskie życie, pod warunkiem, że jesteśmy na ten proces, którego chce w nas dokonywać Chrystus, otwarci. Usłyszeliśmy o tej miłości, która ma być obecna w życiu Kościoła, w życiu człowieka, tym bardziej w życiu kapłana. Gdy mówimy, że nasze serca, nasze kapłaństwo ma być na wzór serca Jezusowego, to nieco innego mamy na myśli, jak to, że po prostu mamy kochać. Mamy być otwarci na drugiego człowieka z miłością. Kochaj i rób co chcesz. To dobrze znane nam powiedzenie, choć często opacznie rozumiane, ale z pewnością podkreślające jedno, że nie może być w życiu, tym bardziej księdza, przerwy na brak miłości. Ona po prostu musi być stale w nas obecna. Ale musi być też w nas świadomość, i wtedy takich przerw nie będzie, że ma ona swój początek w tym, który nas powołuje, który nas uzdalnia i który nas umacnia. Jeżeli zatem będziemy podążali do źródła, wtedy nawet chwila rozłąki nie będzie straszna, bo kierunek będzie właściwy i nadzieja na powrót realna.
Słyszeliśmy też w dzisiejszej Ewangelii o tym, że kto trwa w miłości mojej, zachowuje moje przykazania. Tak jak miłość, którą głosimy jako powołani do służby kapłańskiej, tak i przykazania są często obecne na naszych ustach. Niektórzy nawet nam to wyrzucają. Pamiętam rozmowę z pewnym przedstawicielem opis, opi-, środowisk opiniotwórczych, który chciał rozmawiać na temat anachronizmu niektórych Bożych przykazań. Gdy zapytałem, które ma na myśli, miał problem z prostym wydeklamowaniem tego, jak brzmi dekalog. Świat bywa czasami taki. Możemy się na niego obrażać, bądź też nie, ale ważniejsze jest, żebyśmy ten świat potraktowali jako wyzwanie, jako niwę, na którą jesteśmy posłani. Uczył nas tego przepięknie papież Franciszek, gdy mówił, że jesteśmy posłani przede wszystkim do tych, którzy się źle mają. Nie zawsze potrafiliśmy to zrozumieć, przyzwyczajeni nieco trochę do tego, że raczej certyfikowaliśmy ludzi wierzących, aniżeli leczyliśmy chorych i zagubionych. Trzeba było nam za sprawą tego niezwykłego daru, jakim był papież Franciszek, uświadomić sobie, że Kościół jest powołany do wychodzenia ku tym, którzy czasami sami do Kościoła nie przyjdą. To nie tylko dziedziczenie wiary z pokolenia na pokolenie, to nie tylko piękne kształtem wiary i ducha rodziny, ale to także ludzie zagubieni, to także ludzie zranieni, ludzie obici przez życie, przez drugiego człowieka. Nie możemy do tego przykładać ręki, a wręcz przeciwnie, mamy być tymi, którzy te rany potrafią opatrzyć. Stąd kolejne niezwykłe zaproszenie papieża Franciszka, który prosił, który tłumaczył nam, że Kościół czasami jest jak polowy szpital. Drodzy jubilaci, przyłączam się do waszego dziękczynienia za dar waszego kapłaństwa. W to dziękczynienie chcę <clears throat> w tym momencie przy-, wpisać także przywołanie tego wszystkiego, co sprawiło, że nie tylko jesteście tutaj jako jubilaci, ale że stanęliście w progach seminarium, a potem przechodząc kolejne etapy formacji, przyjęliście kapłańskie święcenia. Tym pierwszym seminarium, o którym czasami zapominamy, jest nasz rodzinny dom. Przywołajmy to miejsce, w którym przyszliśmy na świat, tych ludzi, którzy nas zrodzili, którzy nauczyli nas żyć, którzy nauczyli nas wierzyć i też kochać.
Przywołanie domu rodzinnego ma być dla nas także ożywczym tchnieniem, ale też i zmobilizowaniem do tego, by ten powiew rodzinnego domu był dla nas ciągle motywujący. Byśmy wszędzie tam, gdzie pójdziemy, właśnie mając ten obraz domu, który zakorzenił w nas wiarę, nie tylko dał nam życie, nauczył nas także żyć, jest zaproszeniem do tego, byśmy swoją kapłańską posługą także tworzyli dom, albo w kościele odnajdywali dom. Przypominamy sobie z pewnością hasło jednego z kolejnych roków duszpasterskich: Kościół moim domem. To właśnie z tego powodu dzisiaj chcemy także przywołać wszystko to, co ukształtowało nas w naszym domu, abyśmy mieli świadomość, że nasze powołanie to nie jest jakaś wyseparowana, wyizolowana ścieżka. Dorastaliśmy dzięki modlitwie innych ludzi, dzięki przykładowi innych, także wśród nich z pewnością kapłanów. W tym momencie na koniec warto przywołać jednego z naszego prezbiterium, co prawda nie żyjącego już kilkadziesiąt lat, ale odżywającego w przykładzie świętości, księdza Stanisława Streicha. To w przyszłą sobotę zostanie ogłoszony błogosławionym jeden z nas. Jego niezwykłe życie, potwierdzone męczeństwem, ofiarą bez granic, niech także będzie dla nas przywołaniem niezwykłego dorobku Kościoła i ludzi Kościoła, w tym również kapłanów. Gdy dzisiaj uświadamiamy sobie radość z naszego kapłaństwa i gdy modlimy się o Boże błogosławieństwo na to, co przed nami, chcemy jeszcze dodać radość z tego, że przychodzi nam przeżywać ten dzisiejszy jubileusz w trwającym tygodniu modlitw o powołania kapłańskie i zakonne, także misyjne. Ciesząc się z obecności księdza rektora, a także alumnów naszego seminarium, chcemy otoczyć szczególną modlitwą tę wspólnotę formacyjną, ale także zaprosić siebie nawzajem nie tylko do modlitwy za nich. Teraz jest ona jakby bardziej intensywna, gdy uświadamiamy sobie, że liczby powołań wyglądają nieco inaczej niż dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt lat temu i więcej. Choć były w tej materii czasy dobre i czasy trudne. Jedno jest pewne, że ten czas modlitwy o powołania to także okazja do uświadomienia sobie, że w kształtowaniu powołań odgrywa każdy z nas niezwykłą rolę. Drodzy jubilaci, przypomnijcie sobie w tym momencie i my wszyscy tu obecni, Ilu księży i w jaki sposób wpłynęło na to, że jesteśmy dziećmi Kościoła. Ich zaangażowanie w Kościół, ich troska o wiarę nie tylko własną, ale innych sprawiła, że stali się dla nas pomostem wprowadzającym nas do Kościoła. To okazja, by nie tyle bić się w piersi, ale jeszcze bardziej się zmobilizować do tego, przy, by przy okazji tego radosnego jubileuszu wołać o postawę apostołów powołań dla każdego z nas. Byśmy nie tylko czynili rachunki z tego i pod, po, odkrywali statystyki z tego, jak wygląda stan powołań, ilu idzie do seminariów, ilu może się cieszyć da czy inna diecezja powołaniami, czy przekazywanymi święceniami. Ale byśmy też w tych statystykach potrafili zajrzeć do własnego serca i zapytać siebie samych, ilu, spoglądając na moje kapłaństwo, poczuło się zachęconymi do tego, by zapytać siebie samych, czy i Bóg, i, i mnie Bóg powołuje do służby w Kościele. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, abyście szli i owoc przynosili. To, że powołał nam, nas Chrystus, że ważniejszy akcent tkwi w tym, kto nas powołał, wcale nie odbiera wagi odpowiedzi na to pytanie. Ale jeszcze bardziej sprawdza się ona nie w tym szukaniu równowagi pomiędzy powołującym a powołanym, ale w tym, na ile, odpowiadając na to Chrystusowe wezwanie, jesteśmy tymi, którzy idą i owoc przynoszą. Niech dane więc nam będzie łączyć się w tym radosnym dziękczynieniu w duchu wdzięczności za owoce, które wydaliśmy, i w duchu szczerego błagania o to, by tych owoców ciągle było jak najwięcej z naszej posługi w Kościele i w każdym z nas.